Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Podinspektor Dorota Jaworska, Wydział Prewencji Komendy Powiatowej Policji w Kłodzku. W dniu dzisiejszym w ramach spotkania Senior Online zaprosiłam kolegę z Wydziału Ruchu Drogowego, aspiranta sztabowego Wiesława Gwizda, który razem ze mną omówi Państwu, przybliży zmiany, które nastąpiły w przepisach ruchu drogowego. Chciałam Państwu przypomnieć, że każdy uczestnik ruchu drogowego, rowerzysta, kierujący pojazdem, pieszy, jest obowiązany za bezpieczeństwo w ruchu drogowym. Na bieżąco musimy śledzić wszystkie zmiany w przepisach ruchu drogowego, dlatego w dniu dzisiejszym kolega omówi z Państwem zmiany, które nastąpiły w przepisach. Oddaję głos.
Dzień dobry, aspirant sztabowy Wiesław Gwizdak, Wydział Ruchu Drogowego Policji w Kłodzku. Jak już koleżanka wcześniej wspomniała, w tym roku od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego weszły w życie nowe przepisy w ruchu drogowym. Dotyczy to pieszych kierujących rowerami, jak i kierujących oczywiście pojazdami mechanicznymi. Jak wiadomo, przepisy te mają na celu zwiększenie bezpieczeństwa wszystkich uczestników ruchu drogowego. Co się z tym wiąże? Zmienił się taryfikator, to chyba jest takie może najbardziej dotkliwe, bo kwoty mandatów znacznie poszły w górę od tego roku. I tak, no musimy się liczyć z tym, że, że wykroczenia, które będziemy popełniać, no, będą karane wyższymi mandatami. W szczególności tutaj chodzi o bezpieczeństwo pieszych, tak? Czyli tak, jak i piesi, i kierujący, którzy popełniają wykroczenia w stosunku do pieszych, będą karani wyższymi mandatami. Na przykład za nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu na przejściu dla pieszych dotychczas mandat wynosił trzysta złotych. W tej chwili kwota ta wzrosła do tysiąca pięciuset złotych. Także jest to bardzo dotkliwe. Ale również i piesi, którzy gdzieś tam będą przechodzić przez jezdnię, czy, czy nie stosować się do sygnałów czy znaków drogowych, również będą karani wyższymi mandatami. Taki najwyższy mandat to tylko tak może w formie ciekawostki jest za przechodzenie przez torowisko w momencie, kiedy są opuszczone szlabany i taki mandat dla pieszego wynosi dwa tysiące złotych obecnie. Czyli to jest w niektórych przypadkach być może cała emerytura lub renta. Także naprawdę warto się zastanowić, zanim coś zrobimy.
Kolejne zmiany, które weszły, to są kolizje drogowe, tak? Kiedyś za kolizje drogowe mandat wynosił dwieście złotych plus przyczyna, tak? Czyli jeżeli kierowca spowodował kolizję, nie stosując się na przykład do znaku ustąp pierwszeństwa przejazdu, no to był mandat w kwocie pięćset złotych, tak? Bo trzysta jest za znak i dwieście za spowodowanie zdarzenia. Teraz zdarzenie drogowe typu kolizja karane jest mandatem w wysokości tysiąca złotych, to jest minimum, plus przyczyna, czyli już można sobie odpowiedzieć, ile taki mandat najniższy wynosi. Jeszcze wyższa kwota jest, jeżeli osoby uczestniczące w tym zdarzeniu no, po prostu pojadą do szpitala, tak? Na jakieś tam badania czy, czy diagnostykę typu prześwietlenia to, czy inne rzeczy. Wtedy mandat wzrasta do tysiąca pięciuset złotych plus oczywiście przyczyna, tak? Co jeszcze? Jazda po alkoholu. Wiadomo, że jest to już bardzo karygodne, jeżeli chodzi o jazdę po alkoholu. To oczywiście sąd orzeka karę, tak? Ale jeżeli już jedziemy rowerem czy innym pojazdem niemechanicznym, policjant w drodze mandatu karnego może nałożyć grzywnę. I tak, mandat karny za jazdę do pół promila to jest tysiąc pięćset złotych. Natomiast jeżeli jedziemy rowerem już innym pojazdem niemechanicznym w stanie nietrzeźwości, czyli to jest powyżej pół promila, mandat taki wynosi dwa i pół tysiąca złotych. Czyli są to kwoty bardzo duże. Co jeszcze? Do tej pory jazda bez uprawnień była karana też mandatem karnym w kwocie pięćset złotych. Od nowego roku no nie ma takiej możliwości. Policjant, który takie wykroczenie ujawni, sporządza stosowną dokumentację i trafia to do sądu i osoba jest karana już przez sąd teraz. Były takie przypadki, że osoby gdzieś tam jeździły sobie nagminnie, dostawały te mandaty, widocznie było stać ich na to, płacili. A teraz niestety już nie dostają mandatu. Znaczy nie wiem, czy niestety, może dobrze. Nie dostają mandatu, są karani przez sąd, no i no sąd wiadomo, nie jest już zobligowany stosować się do taryfikatora, więc kwoty są tam bardzo wysokie. Co jeszcze? No też chciałem zwrócić uwagę właśnie do osób starszych, pieszych w szczególności.
Żeby też jakby stosowały się do tych przepisów, bo często tak jest, że, że ta osoba gdzieś tam stoi przy tym przejściu, tak niejednoznacznie kierowca wie, co ta osoba chce zrobić, czy chce wejść, czy chce przepuścić ten pojazd. No i żeby też
Była bardziej zdecydowana, prawda?
no była bardziej zdecydowana, tak, no bo no, kto jeździ samochodem, to po prostu wie, jak to jest. Czasami zatrzymujemy się przed tym przejściem, ktoś tam stoi, nawet ręką machnie, proszę jechać i tak dalej. Kierowca ruszy, nie daj Boże, ktoś wejdzie na to przejście, a gdzieś jest policja w pobliżu i może to odczytać jako jakieś takie, nie wiem, wykroczenie spowodowane przez kierującego z premedytacją, tak, w stosunku do pieszego, a nie zawsze tak jest.
Wiesiu, myślę, że warto tutaj, jak już rozmawiamy o przepisach, o tych zmianach, które weszły, przypomnieć uczestnikom ruchu drogowego, chodzi mi tutaj właśnie o pieszych, o rowerzystów, o kierujących pojazdem, o ich bezpieczeństwo, bo tak naprawdę to te pieniądze to nie są aż tak bardzo ważne. Najważniejsze jest nasze życie i zdrowie. I proszę Cię, przypomnij jeszcze Państwu, jeżeli mówimy tutaj teraz o pieszych, jakie na nich spadają obowiązki i co przepisy o tym mówią.
Mm, tak, oczywiście, bo jest przekonanie jest takie, że, że pieszy jest jakby taką osobą uprzywilejowaną, tak, no ale wiąże się to również z tym, że ma obowiązki, tak. Taki podstawowy obowiązek pieszego, no to stosowanie się do tych podstawowych przepisów ruchu drogowego, czyli tak, jeżeli mamy chodnik, poruszamy się chodnikiem, jeżeli tego chodnika nie mamy, poruszamy się lewą stroną, tak. Kolejna rzecz, poza obszarem zabudowanym od zmierzchu do świtu używamy elementów odblaskowych, tak, w miejscach takich widocznych. Nie jest to określone przepisem, gdzie to ma być, no ale najlepiej, nie wiem, na takim, nie wiem, elemencie ruchomym, powiedzmy, nazwijmy to, na,
Ręce, nodze, kamizelka.
ręka, noga, kamizelka, tak żeby się to rzucało w oczy, tak? Ten odblask. Co jeszcze? Ubranie, wiadomo, starsze osoby no bardziej chodzą w takich ubraniach stonowanych czy coś. Czasami warto mieć jakiś, nie wiem, jeden taki element, żeby właśnie był z daleka widoczny dla kierujących.
Gdzie można kupić takie elementy? Bo często się właśnie
Znaczy takie elementy to tak, na pewno można kupić w każdym sklepie takim, nazwijmy to z odzieżą B H P, tak? Czyli tak zwana odzież dla pracowników robocza, nie? To tam mają wszelkiego rodzaju kamizelki, jakieś czapeczki, odblaski, no, sklepy rowerowe, stacje benzynowe, co jeszcze?
w sklepach rowerowych,
Często są jakieś tam akcje prowadzone, nie wiem, przez jakieś zakłady pracy, czy, czy jakieś instytucje, na przykład, nie wiem, ktoś idzie sobie auto ubezpieczyć przy okazji przedstawiciel, tak, daje jakąś, jakiś odblask, czy jakiś tam inny element, tak?
firmy ubezpieczeniowe.
I, no i no, używać tego, tak? Nie nosić, bo często jest tak, że ktoś tam ma w kieszeni, ale nie ma na sobie, tak?
Co jeszcze?
Rowerzyści.
Rowerzyści. Rowerzyści, teraz się zaczyna już okres, już wiosna jest przed nami, więc tych rowerów więcej wyjedzie na drogę. No też zadbajmy o to, żeby ten rower był no, w miarę sprawny, tak, czyli te podstawowe rzeczy, jakieś światło odblaskowe, tak, żeby ktoś nas widział. Jeżeli jedziemy, już jest ciemniej, no to jakaś lampka z przodu, białe światło, z tyłu czerwone. Również można kamizelkę założyć, tak, żeby być widocznym.
I to nie jest wstyd, prawda?
I to nie jest wstyd, no właśnie, bo niektórzy to tak odbierają, a jakiś, nie wiem, stary jestem, czy starsza jestem, mi nie pasuje i tak dalej. No właśnie to wszystko pasuje, bo to ma na celu nasze zwiększenie naszego bezpieczeństwa, tak? Co jeszcze?
A nawet osoba, która jedzie na rowerze i ma kamizelkę, często dla kierującego pojazdem z daleka wygląda, jakby to stał funkcjonariusz policji, więc jesteśmy podwójnie bezpieczni.
Tak, no choćby tak. Druga rzecz jest taka, że przepisy pozwalają, jakby dbają właśnie o bezpieczeństwo rowerzystów i pozwalają im w niektórych sytuacjach korzystać z chodnika, tak? Wiadomo, chodnik jest dla pieszych, ale jeżeli są tak trudne warunki atmosferyczne, czyli mamy tutaj na myśli gęst, mgła, która ogranicza widoczność, jakieś opady śniegu, deszczu, no to bezpieczniej jest jechać chodnikiem. Oczywiście trzeba zachować tą ostrożność, tam pieszy w dalszym ciągu ma pierwszeństwo, ale już nie jedziemy jezdnią, tak? Gdzie jesteśmy narażeni na jakieś potrącenie przez pojazd. Tylko muszą być spełnione określone warunki, tak? Jest to chodnik, który przylega do drogi, na której prędkość jest większa niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, czyli krótko mówiąc, poza obszarem zabudowanym, jeżeli czujemy się zagrożeni, a jest akurat, mówię,
Możliwość jazdy chodnikiem.
możliwość jazdy chodnikiem, jedziemy chodnikiem, żaden policjant czy inny funkcjonariusz, który jest uprawniony do kontroli ruchu drogowego, krzywdy nam nie zrobi.
Wrócę tutaj jeszcze do tematu, który poruszałeś, w stanie nietrzeźwości, po użyciu. Ostatnio mając służbę przyszedł mężczyzna, który chciał się przebadać, czy już może jechać. Wytłumacz jeszcze i przypomnij, jak to u nas przepisy określają.
Więc tak, no każdy obywatel, nazwijmy to, może podejść do policjanta, który pełni służbę gdzieś tam na drodze, poprosić o przebadanie się, ewentualnie do najbliższej jednostki policji, czyli tutaj w Kłodzku do komendy, czy na komisariatach w mniejszych miejscowościach. Tylko pamiętajmy Państwo, że Są różne urządzenia do badania trzeźwości. Najlepiej sprawdzić się na takim urządzeniu, poprosić policjanta, które wskazuje jednoznacznie wynik. Są tak zwane testery, tak? Czyli na zasadzie zielone światełko mogę jechać, czerwone nie mogę jechać, ale to nie określa stężenia, tak? Ktoś tam sobie dmuchnie, wyjdzie mu zielone, za, nie wiem, kilometr będzie stał patrol policji, zbada go na urządzeniu takim, które to stężenie pokazuje, okaże się, że, że nie mógł jednak jechać.
Czyli muszą być cyferki.
Muszą być cyferki, krótko mówiąc. Nie jakieś tam, bo nawet prywatnie ludzie często mają takie urządzenia, które gdzieś tam sobie kupili, czy dostali od kogoś i bazują na tym. No, to nie jest, że tak powiem, urządzenie, które jest legalizowane do końca, nie jest urządzeniem, które pokazuje to stężenie, także nie powinniśmy z tego korzystać. Znaczy, nie, może nie, że nie korzystać, ale nie brać to jako pewnik.
Często się ludziom wydaje i też spotykamy się z czymś takim, a wypiłem jedno piwo, wypiję jednego drinka, to mi nie wykaże.
No właśnie to jest błędne takie myślenie. No bo każdy ma inne predyspozycje, tak? Jeden wypije jednego drinka i, i nie wiem, ma tam wyższe stężenie, drugi nie będzie miał prawie nic, tak? To wszystko zależy od masy ciała, od tego, co spożywaliśmy wcześniej, tak? Od różnych predyspozycji.
Kiedy dochodzi do przestępstwa? Kiedy policja może nie zatrzymać prawa jazdy?
Policjant może zatrzymać prawo jazdy nie tylko za przestępstwo, nawet za wykroczenie drogowe. Tutaj w szczególności chodzi o prędkość, tak? Bo to się nagminnie zdarza. Jeżeli kierujący przekroczy prędkość w obszarze zabudowanym powyżej pięćdziesięciu na godzinę, tak? Czyli to jeżeli jest pięćdziesiąt, no to wystarczy jechać sto jeden. Jeżeli jest tam ograniczenie do czterdziestu, no to wystarczy jechać dziewięćdziesiąt jeden, żeby stracić uprawnienia. Policja zatrzymuje to, te uprawnienia podczas kontroli drogowej. Odbywa się to na takiej zasadzie, że no ten dokument kierujący dalej posiada, bo w zasadzie nie ma obowiązku wożenia dokumentu. Jest to w systemie odnotowane, że w danym dniu kierujący popełnił takie, to, takie wykroczenie i zatrzymuje mu policjant prawo jazdy. Jeżeli jest to obywatel polski, to ma taką możliwość jeszcze przez dwadzieścia cztery godziny no jeździć po prostu, poruszać się.
Poruszać.
Tak jest to spowodowane tym, że no wiadomo, teraz przemieszczamy się, jakaś tam bariera sto czy dwieście kilometrów w ciągu dnia to nie jest jakimś wielkim wyczynem, jak tam pięćdziesiąt lat temu. Natomiast kierowca z, spoza granicy, z zagranicy ma siedemdziesiąt dwie godziny jeszcze możliwości poruszania się. To też jest spowodowane tym, żeby po prostu dojechał do miejsca zamieszkania, czy tam do bezpiecznego miejsca, żeby ten samochód pozostawić.
Je, tak?
A mogę Cię prosić, żebyś właśnie powiedział, jak to technicznie wygląda? W dniu dzisiejszym zatrzymujesz mi prawo jazdy.
Tak, w dniu dzisiejszym policjant zatrzymuje osobie prawo jazdy. Oczywiście pokwitowanie wystawia, tak, takie w tej formie starej, powiedzmy pisemnej.
Mówimy tu teraz o przekroczeniu prędkości powyżej pięćdziesięciu.
Tak, tak. Zatrzymuje prawo jazdy w formie takiej pisemnej, daje nam pokwitowanie i no, informuje nas, że na okres trzech miesięcy mamy zatrzymane uprawnienia. Po trzech miesiącach osoba po prostu zgłasza się do swojego Wydziału Komunikacji.
Nie na policję, trzeba...
Nie, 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 nie. Policja tutaj, że tak powiem, swoją rolę kończy, tak już.
Nie jest władna tego.
Zgłaszamy się do starostwa, tak, do Wydziału Komunikacji w swoim miejscu zamieszkania, gdzie podlegamy.
Z tym potwierdzeniem zatrzymania uprawnień.
Z tym potwierdzeniem tam pracownik po prostu odblokowuje to nam w systemie i no i możemy się poruszyć.
Także tu chyba warto przypomnieć, że to nie jest automatycznie, że mija trzy miesiące i Państwo te uprawnienia otrzymujecie, prawda?
Nie, nie, to po prostu trzeba się zgłosić, tak, do, do starostwa, do Wydziału Komunikacji, żeby one zostały odblokowane, no nie, no bo często jest tak, że w trakcie tej, nazwijmy, odbywania kary, że nie możemy jeździć, no ktoś dalej jedzie, nie, nie, nie posiadając tych uprawnień, no to jest przedłużenie do sześciu miesięcy, tak, czyli nie trzy, czyli sześć miesięcy już mamy.
Mhm.
A jeżeli ktoś notorycznie będzie jeździł, będzie łamał te przepisy, to nawet może dojść do tego, że zostanie mu orzeczony zakaz prowadzenia pojazdu.
Mhm. A jeszcze chciałam Ciebie prosić, bo wcześniej zadałam to pytanie, może źle to ujęłam. Kiedy jest przestępstwo, kiedy jadę,
Przestępstwo drogowe, tutaj chodzi, bo chodzi głównie o kierowców, tak?
ale chodzi mi pod wpływem alkoholu, tak?
A, pod wpływem alkoholu, tak. Pod wpływem alkoholu, jeżeli kierujący znajduje się w stanie nietrzeźwości, czyli jest to powyżej pół promila alkoholu w wydychanym powietrzu.
Jeżeli kierowca ma zatrzymane prawo jazdy właśnie za tą jazdę pod wpływem alkoholu i nie stosuje się do tego, co jest dalej? Jakie konsekwencje ponosi?
Co jest dalej? Znaczy tak, kierowca, który ma zatrzymane prawo jazdy za alkohol, ma automatycznie orzeczony zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych, tak?
Jaka jest kara?
Zależy na jaki okres. Jest to no, też uwarunkowane różnymi rzeczami, tak? Ile tego stężenia miał, czy, czy, czy jest to pierwszy raz w życiu, czy, czy kolejny. Też mają jakieś tam sprawy, nie wiem, powiedzmy rodzinne, takie sytuacja materialna, wpływ na to. Niektórzy mają zakaz powiedzmy na dwanaście miesięcy, inni mają na dwa lata, na trzy.
Jeżeli podczas tego zakazu no, kierujący nie stosuje się do niego, no to automatycznie ma też przedłużany, tak? Sprawa trafia do sądu i sąd orzeka kolejny zakaz. No, spotkaliśmy się tutaj w swojej pracy już na drodze, że kierujący niektórzy mają zakazy dożywotnie, tak?
A jeżeli jest zatrzymane prawo jazdy, jedzie ktoś samochodem osobowym, co wtedy z uprawnieniami na samochody ciężarowe?
To znaczy tutaj, jeżeli się traci uprawnienia, to tracimy na wszystko. To trzeba mieć taką świadomość. Nie ma, że tracimy tą kategorię, na którą jechaliśmy, tak? Jechaliśmy motocyklem, a mamy prawo jazdy, powiedzmy tak, cały wachlarz aż od kategorii A, od motocykla do D, do autobusu, tracimy wszystko. I tak samo w drugą stronę, nie, możemy jechać autobusem, stracimy uprawnienia na wszystkie kategorie.
Hmm. A sytuacja, kiedy tracimy prawo jazdy za przekroczenie prędkości w terenie zabudowanym, jak to się ma do innych państw Unii Europejskiej?
To znaczy tak, ten przepis tutaj mówi nam tylko i wyłącznie o przepisach polskich, tak? Czyli krótko mówiąc, policjanci w innych państwach nie mają możliwości takiej szybkiej weryfikacji. Jeżeli jest to, nie wiem, tutaj Czechy czy Niemcy, ościenny kraj, jeżeli ten, ta osoba po prostu nie okaże dokumentu, no to zostanie ukarana mandatem tam, ale nikt no, nie będzie wiedział, czy z jakiego powodu miał zatrzymane. Tak to wygląda. Tak samo my nie mamy wglądu do systemów z innych państw tutaj ościennych.
Ale czy to ten przepis zabrania tu u nas w Polsce obowiązuje też na terytorium Unii Europejskiej?
Nie, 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 tylko w Polsce.
Hmm. Myślę jeszcze sobie, że warto by było też Państwu przypomnieć tak pokrótce yy, przepisy dotyczące przewożenia dzieci. Yy, Ile te dzieciaki mogą, mają mieć wzrostu, żeby móc jeździć już bez tego fotelika.
Mhm.
Jak to wygląda, bo też są częste właśnie zapytania kierujących.
E, więc tak, jeżeli chodzi o przewożenie dzieci, to y, też zmieniły się przepisy. One co prawda nie zmieniły się teraz w tym roku, troszkę wcześniej, ale to też właśnie warto przypomnieć. O seniorzy, tak, czyli dziadkowie, babcie często dowożą dzieci do szkół, do przedszkoli, tak, żeby wyręczyć rodziców. No i muszą mieć świadomość, tak, i wiedzieć, jak to robić, żeby nie narazić na niebezpieczeństwo i siebie na jakąś tam odpowiedzialność karną.
Więc tak, przewożenie dziecka musi się odbywać w sposób zgodny z przepisami, czyli jeżeli dziecko nie osiągnęło wzrostu sto pięćdziesiąt centymetrów, no powinno być przewożone w foteliku lub innym urządzeniu, tak? Czyli inne urządzenie, mam na myśli y, jakaś taka podkładka, siedzisko lub y, teraz też jest dopuszczone do użytkowania taki klips, który y, dziecko siada normalnie na siedzeniu, ale ten klips jest zapinany na pas bezpieczeństwa i powoduje to, że pas nie przechodzi dziecku przez szyję, tutaj tylko w miejscu wyznaczonym jest, tak, przez klatkę piersiową. Bo w razie jakiegoś raptownego hamowania, no to wiadomo, dziecko jest narażone na jakiś tam, no że ten pas po prostu ściśnie szyję. Kolejny sposób przewożenia dzieci, który jest dopuszczalny też, jeżeli przewozimy trójkę dzieci, to to dziecko największe może być przewożone bez fotelika. Bo wiadomo, są samochody, które jakieś tam mniejsze gabaryty mają, ale dopuszczają, tak, trzy osoby na tylnym siedzeniu. No ale jeżeli chcielibyśmy zamontować foteliki, no to no, technicznie nie jesteśmy w stanie tego zrobić. To jest taki jakby drugi przepis. I trzeci mówi o tym, że dziecko, które ma więcej jak sto trzydzieści pięć centymetrów, a nie ma stu pięćdziesięciu, może być przewożone poza fotelikiem. Z jakiego względu? Z takiego względu, że dzieci są no, różnej masy ciała, tak? Czy, czy, czy może, nie wiem, wynika to z jakiejś budowy, czy, czy z czegoś, że no nie jest w stanie po prostu się zmieścić do fotelika. Czyli wtedy jest to dopuszczone, ale to jest minimum wzrost sto trzydzieści pięć centymetrów.
Mhm, rozumiem. Proszę Państwa, myślę, że jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w ruchu drogowym, to omówiliśmy te najważniejsze zmiany w przepisach ruchu drogowego. Ja zastanawiałam się z kolegą przed tym spotkaniem dzisiaj, czy poruszyć jeszcze inny temat, bo tak naprawdę to spotykamy się tutaj i mówimy o bezpieczeństwie Państwa jako seniorów. Ale mamy też serdeczny apel do Państwa dzieci, wnuków. W związku z trudną i ciężką sytuacją i smutną na świecie, bardzo serdecznie prosimy, aby właśnie ludzie, którzy mają rodziców, dziadków, mówię teraz tu o dzieciach, o wnukach, żeby zadbali o bezpieczeństwo państwa, żeby omówili z państwem kilka kwestii dotyczących państwa nawet dorobku życiowego. Słyszymy coraz częściej, że ludzie wybierają swoje pieniążki z banku, przetrzymywane są w domu.
Trudno tak naprawdę w obecnej sytuacji komuś doradzać, ale tutaj jest nasz taki apel, żeby było zainteresowanie ze strony dzieci, ludzi, którzy są może bardziej kompetentni, którzy umią to wszystko jakoś inaczej zinterpretować, prze, przedyskutować ze swoimi rodzicami, żeby nie dochodziło do sytuacji, gdzie Państwo całe życie oszczędzaliście, macie jakiś swój dorobek i nagle poprzez działanie przestępców, tak, dojdzie do kradzieży, do włamania do Państwa do domu i wszystkie te środki, które mieliście Państwo w banku, a poprzez tą ciężką sytuację na świecie wybraliście, żeby ktoś tego Państwu nie zabrał, żeby nie, dosta- nie doszło do przestępstwa na Państwa szkodę. Dlatego nasz taki serdeczny apel, żebyście byli bardzo uważni, ostrożni, jeżeli już ktokolwiek do Państwa zadzwoni. Omawialiśmy już niejednokrotnie metody na wnuczka, na urzędnika, na pracownika jakiejś innej instytucji, na wnuka. Teraz na pewno zaczną się y, też na y, obywateli Ukrainy, że ktoś zadzwoni, że potrzebuje wsparcia, pomocy. Bądźcie Państwo y, bezpieczni w takim zakresie, że sprawdzicie tą informację, ten telefon. Nigdy nie jest tak, że musicie Państwo pochopnie podejmować decyzje. Możecie wyłączyć ten telefon, yy, zakończyć tą rozmowę, zadzwonić do danej instytucji, do osoby, do swojego dziecka, do wnuka, czy rzeczywiście ktoś taki potrzebuje pomocy, czy ktoś miał prawo do Państwa przyjść i prosić o to czy o tamto. Czy to chodzi też o dane osobowe, czy to też chodzi o właśnie o pieniądze, żebyście byli ostrożni i uważni, żebyście dbali o siebie. I taki nasz serdeczny apel, jeżeli będą jakieś wątpliwości, jeżeli będziecie chcieli się cokolwiek zapytać, poradzić, w każdej chwili u nas w Komendzie Powiatowej Policji w Kłodzku, zresztą nie tylko, w całej Polsce, policjanci pracują dwadzieścia cztery godziny na dobę i myślę, że nikt Państwu nie odmówi udzielenia odpowiedzi czy wyjaśnienia jakiejś sytuacji. Jeśli dzisiaj do nas tutaj, do mojego kolegi z ruchu drogowego są jakieś zapytania, to bardzo serdecznie proszę o zadawanie tych pytań. Jeżeli nie, to możecie Państwo też mailem kierować do nas pytania lub osobiście odwiedzić funkcjonariuszy w Komendzie Powiatowej Policji w Kłodzku i wyjaśnić wszystkie swoje wątpliwości.